Na drugą kawę zaprasza Ludowa Bar.
Dzień dobry, w drugiej kawie witam Maciej Nowak. Moim gościem dzisiaj jest Łukasz Żygadło, dziennikarz Niezależnej Gazety Obywatelskiej, a także w polityce kropka p l.
Dzień dobry.
Witam serdecznie. Czy emocjonujesz się od wczoraj Royal Baby?
Ja nie spałem w nocy, cały czas przeżywałem ten, ten, ten poród. Staram się chyba tak utożsamiać z, z Anglikami, którzy, którzy przeżywają, dla których to jest wielka radość, bo to jest, to jest przyszły władca ich, ich kraju. No, cały czas śledziłem bacznie.
Anglików jeszcze jestem w stanie zrozumieć, innych nacji, Polaków niespecjalnie tej, tego poruszenia medialnego.
Znaczy, wydaje mi się, że Polacy troszeczkę chcą się wczuć w tą atmosferę, która panuje w Wielkiej Brytanii. Troszeczkę ja na przykład traktuję to w taki sposób, jak taki dobry, dobry serial, który jest odgrywany na żywo i który się ogląda, natomiast też z pewnym przymrużeniem oka i z pewną taką dozą, że w pewnym momencie trzeba to wyłączyć, zastopować, tyle informacji mi wystarczy, już więcej tego nie potrzebuję. W Polsce media bardzo poruszyły tą sprawę.
Spotkałeś się z tym, że przerywano nawet program w telewizji.
Oczywiście, no wczoraj Telewizja Polska przerwała <laughs> transmisję, nadała, nadała wcześniej już przygotowany na, na tą okazję film o, o księżnej Kate, o, o księciu, o księciu Williamie, o historii ich miłości, o tym, jak się poznali. No, widocznie tego, tego, tego widzowie potrzebują, <laughs> więc media, media z tego korzystają i działają pod nich.
Ja szukałem filtra, który mi wyłączy wczoraj wieczorem wszystkie informacje w internecie związane z Royal Baby.
Nie udało się.
Nie znalazłem. <laughs> Ten temat Royal Baby fajnie się wpasował, bo to jest dobry punkt wyjścia do tego, żeby porozmawiać o tym, co nam serwują media, jaką debatę publiczną narzucają, jakie tematy obowiązują i czy te tematy są istotnie najważniejsze dla nas, dla naszego życia.
Mi coraz częściej wydaje się, że media tylko i wyłącznie dbają o, o interes y, jak największej oglądalności. Tak naprawdę coraz bardziej na drugi tor schodzi, schodzi ważna debata publiczna. Wystarczy spojrzeć na to, porównać dwie kwestie. Ostatnich dni. Zadłużenie naszego kraju. Tak? Minister Rostowski pomylił się o dwadzieścia cztery miliardy złotych w swoich obliczeniach. Tak? Taki, ta, tak, taki jest brak napływu do, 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 do kasy, do kasy państwa. Ale my ciągle i tak na pierwszym planie widzimy kwestię uboju rytualnego. Co, co jest ważniejsze dla Polaków, dla polskiej gospodarki, to co, o, o czym Polak chciałby tak naprawdę wiedzieć, o swojej przyszłości, o tym, że, że jest zadłużony na dziesięć tysięcy złotych, czy o tym, że gminy żydowskie w Polsce walczą o swoje prawa, no to jest gdzieś tam trzeci, czwarty temat, który... który...
Powiedziałeś, że czym Polak chciałby wiedzieć. Czy istotnie tak jest, że odbiorcy chcą wiedzieć, czy też oczekują no głównie rozrywki chyba, bo to, ta informacja idzie bardziej w stronę rozrywki?
Ja uważam, że odbiorcy chcą wiedzieć, chcą wiedzieć, natomiast są grupy, które krzyczą głośniej i te grupy bardziej się przebijają i, i media tak wtedy im serwują to, czego oni chcą, bo jeżeli, jeżeli taka grupa jest, jest, jest oczywiście też liczna i, i, i krzyczy głośno, no to będzie dawała automatycznie oglądalność, wtedy na drugi plan schodzą sprawy ważne.
Czy to twoim zdaniem to jest charakterystyka tylko mediów ogólnopolskich, czy na rynkach lokalnych, w gazetach regionalnych dzieje się tak samo, także w Opolu?
Oczywiście, że, że, że w gazetach regionalnych dzieje się tak samo. Gazety regionalne mają dużo większy problem, ponieważ muszą szukać tematów w miejscach, gdzie tak naprawdę ich nie ma. I tutaj często są poruszane kwestie, upadło drzewo, czy, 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 czy ktoś ściął kilka drzew, czy, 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 czy kwestie...
To jest jedna gazeta, która się specjalizuje w pisaniu o, o drzewach i o rowerzystach.
Jest taka jedna gazeta, <laughs> już nie, nie wymieniajmy tytułów, ale no to też jest niestety, ale no ty, ci dziennikarze muszą szukać jakichś tematów. Myślę, że gdyby w Opolu wydarzyła się taka sytuacja jak w Warszawie, że mielibyśmy nagle referendum odwoławcze dla, dla prezydenta miasta, to media żyłyby tylko i wyłącznie tym i, i codziennie mielibyśmy okładkę. Wystarczy spojrzeć na, na to, co działo się w ostatnim czasie z, w opolskiej policji. W momencie wybuchu seksafery w komendzie wojewódzkiej policji wszystkie media się tym interesowały, wszystkie okładki były, były, były tym, tym, tym opatrzone.
Pytanie, czy ten temat był istotny z punktu widzenia opinii publicznej z powodu pewnych obyczajów panujących w komendzie, czy chwycił dlatego, że tam się pojawił seks?
Na pewno seks miał tutaj dużo, odegrał tutaj dużą rolę, natomiast
Gdyby to była korupcja, to podejrzewam, że ten temat by się tak aż nie przebił.
ja może powiem z punktu widzenia takiego, jak, jak my poruszyliśmy temat na w polityce kropka p l. Nas interesowało tylko i wyłącznie to, jak wygląda praca w policji i jak wyglądają standardy pracy w policji i jaka jest ta policja? No bo to jest któraś z rzędu taka naprawdę gruba, gruba, gru, gruba awantura, gruba afera w policji, gdzie, gdzie ta policja powinna być czysta, krystalicznie czysta. Albo są problemy korupcyjne, albo jakieś dziwne przetargi się załatwia, albo afery seksualne, gdzie to nie jest pierwszy przypadek.
Albo sprawa chyba z Bydgoszczy, gdzie naczelnik nakazuje w ciągu dnia przyniesienie siedemnastu mandatów.
Tak, to, to ostatnio wypłynęła ta, ta, taka informacja, tak.
I ten temat już takiego przebicia nie ma.
No już takiego przebicia nie ma, ale co cieszy, przebiło się bardzo, bardzo się przebiła mocno informacja o wysokiej emeryturze pana komendanta Marca i to jest, warto pokazywać takie rzeczy, że osoba, która tak naprawdę całkowicie splamiła siebie, mundur, jednak odchodzi w chwale, i, a ta policjantka, która również w tym uczestniczyła, no, obrywa po głowie.
Mhm, mhm.
No to, to rzeczywiście było niesprawiedliwe.
No, policjanci tłumaczą, że nie było innej możliwości, że na to po- pozwala prawo, ale też nie słyszę o tym, żeby była próba znowelizowania tego prawa na to, by takie procedery ukrócić.
No właśnie i, i na, na tym polega sytuacja. Od razu w każdym w takim momencie minister wyłapuje sobie, sobie tam naj, najbardziej atrakcyjne miejsca z takiej sytuacji.
Mhm.
Chce wyleczyć to, o czym się mówi, tak? Czyli o, o czym się mówiło.
To była taka troszeczkę heca ta emerytura, tak? Ludzie, ludzie pokrzyczeli, pokiwali głową, natomiast cały wątek, cała najważniejsza sprawa to była sprawa dyskryminacji kobiety, która, która, która miała gorzej w tej sytuacji. Od razu podłapuje to minister, który, który powołuje specjalną osobę w ministerstwie, rzecznika od, od, od równouprawnienia, tak, pełnomocnika do spraw równouprawnienia.
Mhm. Pełnomocnika do spraw równouprawnienia. Zostawmy może tą policję. Czego ci brakuje jeszcze w, w opolskich, w regionalnych mediach? Jakich informacji, jakiego typu?
Przede wszystkim dobrych inicjatyw obywatelskich, które, które się często przebijają. Są media, które poruszają takie sprawy, różne ważne, różne ważne sprawy, różne kwestie związane z działaniem ratusza. Z tego na przykład obywatele nie wiedzą, wielu obywateli nie wie, jak powinna wyglądać dobrze wprowadzona ustawa śmieciowa w Opolu. Ludzie nie wiedzieli do ostatniego momentu, że trzeba złożyć deklaracje śmieciowe. Nie przebiło się to na tyle mocno, jak inne informacje.
Mimo że ratusz przygotował dosyć poważną kampanię informacyjną.
Przygotował, ale to się nie przebiło, bo to gdzieś tam mimo uszu przechodzi gdzieś, gdzieś obok człowieka, bo jeżeli zauważy informację o płonącej stodole w, w gazecie albo, albo o tym, że gdzieś tam ktoś odwiedził Opole, ktoś mało istotny, to tym bardziej, bardziej się interesuje, to, to, to jego większą uwagę zwraca niż konkretne rzeczy. No i później skutki mamy takie, jakie mamy.
Mi brakuje takiego tłumaczenia rzeczywistości, wyjaśniania pewnych zjawisk, opinii autorytetów, generalnie, generalnie opinii. Stawiamy się coraz bardziej na prostą informację. Ta funkcja publicystyczna jakby w mediach regionalnych mi zanika, która kiedyś bardzo fajnie funkcjonowała. Masz podobne wrażenie?
Oczywiście, że tak. Tak samo tu mam wrażenie, że bardzo, bardzo dziwnie jest pomijana kwestia, kwestia polityki lokalnej w Opolu. Media jakby tak to traktują, że lokalni politycy to nie są politycy, to są tylko tacy działacze lokalni, partyjni, no bo przecież no, taki radny, no to co, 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 co on może, co on takiego zrobił. A to jest wielki błąd, bo później wielu nieuczciwych polityków czy, czy działaczy wykorzystuje niewiedzę wyborców, bo tak naprawdę nie trzeba się starać. Radny nie musi się starać, bo przecież i tak o nim nikt nie będzie pisał, i tak jego inicjatywa nie będzie, nie będzie gdzieś wygrubiona i pogrubiona w, w gazecie, więc po co mam, mam cokolwiek robić? Gdyby media bardziej opisywały taką, taką rzeczywistość, to zupełnie inaczej wyglądałaby sytuacja w każdym, myślę, mieście lokalnym w Polsce.
No bo tutaj też są wojenki podjazdowe. Jeden kolega podgryza drugiego kolegę, co później będzie skutkować nominowaniem tego albo drugiego w wyborach prezydenckich, na przykład szefa Opola.
Oczywiście, ale są też ciekawe inicjatywy. Są też ciekawe inicjatywy takie, jak, jak prezentują, prezentuje kilku radnych w, w mieście, gdzie tak naprawdę no, nikt o nich nie wie, tak? No i
Nazwiska radnych nie są dzisiaj powszechnie znane. Jakbyśmy zapytali przechodzących tutaj Opola, no na przykład tamtego pana, to podejrzewam, że miałby problem z wymienieniem nazwisk jakichkolwiek radnych.
no miałby problem. No, zapytajmy, zapytajmy, kim jest pan Marcin Ociepa i co zrobił przez ostatnie dwa lata.
No a pełni ważną funkcję jest wiceprzewodniczącym Rady Miasta i szefem koalicyjnego klubu.
Taki pan. Tak, i no, oczywiście. I, no i to jest, to jest właśnie problem lokalnych mediów, że nie przedstawiają tego, w sposób naprawdę dobry. Liczy się coś innego, liczy się zupełnie coś innego, liczy się walka o, o ochronę przyrody, jeżeli już coś jest, czyli takie...
Wa- ważniejsze jest to, co robi Ania Bałon, ile przytyła ostatnio, czy to, że ktoś przyjechał z programu X Factor albo wystąpił w tym programie?
Tak. Tak, albo w, ostatnio wystąpił w reklamie Play, to też słyszałem wywiad z aktorką z Opola, która wystąpiła
Tak, i ma miliony fanów ta dziewczyna na, na, na Facebooku.
na Facebooku. No fajnie. <laughs>
Fajnie. Media, czyli nie ma optymistycznego akcentu, pójdą w tą stronę dalej, bardziej w stronę rozrywki niż tłumaczenia rzeczywistości.
Oczywiście, no bo media szukają odbiorców i szukają, szukają pieniędzy z reklam, a im będzie ostrzej, im będzie, będzie więcej takich, takich tematów dziwnych, no tym, tym więcej, więcej, więcej yy, będzie w odniesieniu mediów widzów. Ja uważam, że media na tym tracą. Media na tym tracą. My też widzimy to po, po naszych działaniach i o, o, o tym, jak rośnie liczba odbiorców naszej strony, która, która no, mówi o wszystkim i każdy coś może znaleźć dla siebie.
Mhm. Czyli życzymy korzystania z tych mediów, które serwują wartościowe informacje, a niekoniecznie zabawę.
Tylko i wyłącznie.
Dziękuję bardzo. Łukasz Żygadło, Niezależna Gazeta Obywatelska i portal w polityce kropka p l był moim gościem.
Dziękuję.
Rozmowę prowadził Maciej Nowak.